Oto co się dzieje, gdy Elon Musk ma dość patrzenia, jak Amerykanie płacą ponad 1200 dolarów za telefon, który psuje się, zwalnia i co roku kosztuje więcej. Stworzył coś innego. Telefon Tesla Pi w cenie 179 dolarów, który daje całkowicie darmowy internet Starlink dożywotnio. Podczas gdy Apple jest zajęte przemalowywaniem tego samego telefonu i nazywaniem go nowym Tesla, właśnie stworzyła ten, który może wreszcie położyć kres jego rządom. Design wygląda bardziej wyraziście, metalowa ramka znów wydaje się realistyczna, a system działa płynniej bez rozmazanych ikon i problemów, na które narzekają użytkownicy iOS 26. To, co zaraz zobaczysz, może być momentem, w którym branża telefoniczna w końcu zmieni się na dobre. Więc jeśli uważasz, że technologia powinna ułatwiać życie, kliknij subskrybuj i włącz dzwonek. Budujemy rodzinę 236 579 osób, które szukają innowacji, które pomagają w życiu, a nie odwrotnie. 1. Jak korzystne jest, że Tesla po raz pierwszy oferuje telefonom Pi darmowy internet Starlink. Darmowy internet dożywotnio, bez umów, bez rachunków, żadnych sztuczek z cenami początkowymi. Brzmi niemożliwie, prawda? Ale właśnie tego Verizon i AT&T boją się zobaczyć. Bo po raz pierwszy Tesla nie tylko sprzedaje telefon, ale i znosi twoje miesięczne koszty. Plan Elona Muska, aby dać każdemu użytkownikowi telefonu Tesla Pi darmowy, dożywotni internet Starlink nie jest chwytem marketingowym. To bezpośrednie wyzwanie dla branży, która pobiera od Amerykanów opłaty za coś, co teraz może być naprawdę darmowe. Jak się więc czujesz, kiedy możesz dostać telefon Tesla Pi z internetem Starlink za darmo raz na zawsze? Oto co robią. Zgodnie z wewnętrznym planem wdrożenia Tesli, pierwszy program pilotażowy rozpocznie się w pierwszym kwartale 2027 roku i obejmie wybranych użytkowników w stanach takich jak Kalifornia, Floryda, Teksas i Nowy Jork. Do czwartego kwartału 2026 roku program zostanie otwarty dla ogółu społeczeństwa w USA i na niektórych rynkach międzynarodowych, koncentrując się na obszarach miejskich i wiejskich, gdzie miliony ludzi wciąż nie mogą sobie pozwolić na stabilny dostęp do szerokopasmowego internetu. Nie jest to konkurs charytatywny. To wysoce zaawansowany system oparty na mechanizmie hybrydowym, mocno dotowanym sprzęcie wynegocjowanej hurtowej przepustowości satelitarnej oraz polityce użytkowania, która inteligentnie równoważy bezpłatny dostęp z odpowiedzialną konsumpcją. Do 2027 roku Tesla planuje wyprodukować 500 0 sztuk, z czego 300 0 będzie częścią bezpłatnego programu Starlink oferowanego seniorom, weteranom i użytkownikom o niskich dochodach ignorowanym przez gigantów telekomunikacyjnych przez dekady.
Priorytet będą mieli Amerykanie powyżej 65 roku życia, czyli około 15 milionów seniorów w Kalifornii, na Florydzie, w Teksasie i Nowym Jorku. To właśnie oni są najbardziej dotknięci słabą łącznością na obszarach wiejskich i rosnącymi rachunkami. Następni w kolejce będą weterani obok młodszych rodzin w osiedlach domów prefabrykowanych, symbolizując nowe pokolenie, które ceni praktyczność bardziej niż luksus. W przeciwieństwie do promocji operatorów, które wygasają po 6 miesiącach, model Tesli opiera się na 5000 aktywnych satelitach Starlink, zapewniając 99,9% dostępności w kontynentalnych Stanach Zjednoczonych. Nawet podczas burzy lub awarii linii energetycznych telefon Pi pozostaje w kontakcie, ponieważ w ogóle nie jest zależny od naziemnych wież. Porównajmy to z AT&T czy Verizon, gdzie 20% użytkowników na obszarach wiejskich doświadcza corocznych przerw w działaniu spowodowanych awariami sieci naziemnej. I tu staje się to jeszcze bardziej praktyczne. Zintegrowany ekosystem aplikacji telefonu Pi sprawia, że staje się on ratunkiem dla mieszkańców domów prefabrykowanych, co staje się coraz popularniejsze w całej Ameryce. Jego inteligentna funkcja monitorowania synchronizuje się bezpośrednio ze Starlink, wykrywając wycieki wilgoci, skoki napięcia lub spadki temperatury w czasie rzeczywistym. Tesla szacuje, że może to obniżyć koszty utrzymania domów prefabrykowanych o 25%, czyniąc je bardziej zrównoważonymi i przystępnymi cenowo. Jednocześnie uproszczona konfiguracja obniża koszty instalacji o 30% w porównaniu z tradycyjnymi routerami Wi-Fi, co jest dużą zaletą dla emerytów o stałych dochodach. A jeśli się nad tym zastanowić, to ma to większe znaczenie niż technologia. Przecież ciężko pracowałeś przez całe życie. Może służyłeś swojemu krajowi w Teksasie albo założyłeś rodzinę w Kalifornii, a teraz płacisz więcej niż kiedykolwiek, żeby mieć dach nad głową i kontakt z dziećmi i wnukami. Plan Tesli to zmienia. Nie chodzi tylko o szybsze pobieranie czy wyższą rozdzielczość. Chodzi o to, by dać ci coś, czego żadna firma nie odważyła się dać wcześniej. Ulgę. Ulgę od rachunków, od umów, od poczucia bycia pozostawionym w tyle w cyfrowym świecie, który staje się coraz droższy. Wyobraź sobie, że możesz rozmawiać przez wideo z wnukami, oglądać wiadomości strumieniowo lub monitorować swój dom. Wszystko to bez martwienia się o kolejną płatność pod koniec miesiąca. To nie tylko wygoda, to wolność. Więc pozwólcie, że zapytam, gdyby Tesla naprawdę wdrożyła Free Starlink, czy zaufalibyście im bardziej niż jakiemukolwiek operatorowi? A jeśli uważacie, że to właśnie takiej zmiany Ameryka naprawdę potrzebuje, napiszcie w komentarzu poniżej. Zobaczymy, ilu z was jest gotowych na telefon, który w końcu coś odwdzięcza. Ale czy umowa Free Starlink może konkurować z tak zwanymi funkcjami premium, które sprawiają, że Apple wygląda na staromodne? Zobaczmy, dlaczego design i technologia telefonu Pi mogą ostatecznie położyć kres iPhone'owi. 2.
Jak system operacyjny Tesli zapewni prawdziwą stabilność, skoro iOS 26 zawiódł zaufanie? Czy masz dość aktualizowania iPhone'a i masz wrażenie, że jest jeszcze gorzej? Ten moment, gdy klikasz Instaluj iOS 26, czekasz na restart, a bateria rozładowuje się szybciej, ekran się zawiesza, a telefon wydaje się cieplejszy w dłoni niż letnie popołudnie na Florydzie. Właśnie taką frustrację miał zwalczać system operacyjny Pi Tesli. To nie jest system naśladowczy. To całkowite zresetowanie tego, co smartfon powinien oferować. Jak więc system operacyjny Tesli może przywrócić zaufanie użytkowników, którzy oczekują, że go kupią i zapomną? Zwłaszcza że iOS 26 sprawił, że miliony Amerykanów poczuły się zdradzone. Przyjrzyjmy się temu bliżej. System operacyjny Tesli nie jest przeciążony jak Apple. Zbudowany jest w oparciu o modułową architekturę jądra, co oznacza, że system uruchamia tylko to, czego potrzebujesz i wtedy, gdy tego potrzebujesz. Przekłada się to na o 20% szybsze uruchamianie aplikacji i o 25% dłuższą żywotność baterii, nie tylko w testach laboratoryjnych, ale także w rzeczywistych warunkach użytkowania wynoszących od 4 do 5 godzin dziennie podczas rozmów, przeglądania internetu i streamingu. W przeciwieństwie do iOS 26, który marnuje energię na zbędne zadania w tle, system operacyjny Tesli ogranicza je dzięki precyzyjnemu harmonogramowi, redukując obciążenie procesora nawet o 50%. Utrzymuje również temperaturę telefonu poniżej 40 stopni Celsjusza, chroniąc baterię i zapewniając chłód w dotyku nawet podczas długich rozmów wideo czy korzystania z nawigacji. Tesla nie zapomniała również o użytkownikach, którzy korzystają z tych telefonów na co dzień. Interfejs Pi OS automatycznie dostosowuje się do użytkowników, oferując większe czcionki, mocniejszy kontrast i tryby wysokiej widoczności, które redukują zmęczenie oczu o prawie 50%. To ogromna poprawa w porównaniu z technologią Liquid Glass firmy Apple, która spowodowała o 25% więcej skarg na zmęczenie oczu wśród użytkowników iPhone'a 17. Problemy z iOS 26 wykraczają daleko poza kwestie wizualne. Raporty pokazują, że powoduje to o 15% więcej przypadków rozładowania baterii i przegrzania, szczególnie w wilgotnych stanach takich jak Floryda, gdzie wskaźnik awaryjności wzrósł o 30%. System operacyjny Tesli z inteligentniejszym ograniczaniem temperatury i predykcyjnym debugowaniem utrzymuje stabilność systemu na poziomie 99,5%, wydłużając żywotność sprzętu nawet o 2 lata. Dla emerytów lub użytkowników o niskich dochodach oznacza to oszczędność około 800 dolarów dzięki uniknięciu konieczności przedwczesnej wymiany telefonu. Prawda jest taka, że nie jesteś beta testerem. Nie kupiłeś telefonu, żeby go debugować. Kupiłeś go, aby działał niezawodnie każdego dnia. W tym miejscu Tesla wygrywa.
Podczas gdy Apple wprowadza aktualizacje, które psują wszystko, Tesla zbudowała Pi OS z synergią sprzętu i oprogramowania. Jego układy scalone są dostrojone specjalnie do tego systemu operacyjnego. Oznacza to brak awarii, brak niekompatybilności aplikacji, brak niekończącego się rozwiązywania problemów, a jedynie płynną, stabilną pracę. A dla mieszkańców domów prefabrykowanych lub osób budujących tanie mieszkania, zwłaszcza w Kalifornii, gdzie średnia cena domu przekracza obecnie $1 000 000, Tesla OS płynnie synchronizuje się z inteligentnymi systemami podłączonymi do Starlink. Umożliwia sterowanie oświetleniem, zasilaniem i czujnikami bezpieczeństwa bezpośrednio z telefonu bez miesięcznych opłat za aplikację. Tak właśnie wygląda prawdziwa integracja. Stabilna, wydajna i stworzona z myślą o codziennym użytkowaniu. A jeśli system operacyjny już Cię zachwycił, poczekaj, aż omówimy jego design, ponieważ czysta, trwała estetyka Tesli zostawia w tyle dziwaczne propozycje Apple. 3. W jaki sposób Tesla zapewnia użytkownikom najwyższej jakości wrażenia, jeśli chodzi o design telefonu Tesla Pi? Ludzie nie denerwują się, że telefon wygląda inaczej. Denerwują się, że wygląda inaczej, a potem po zaledwie 2 miesiącach odpryskuje, rysuje się lub blaknie. Bądźmy realistami. Dla większości Amerykanów luksus to nie tylko efektowne reklamy czy zdjęcia jak z filmu. Liczy się to, jak telefon leży w dłoni po roku użytkowania, po kieszeniach, blatach, podróżach i codziennym życiu. I właśnie w tym aspekcie telefon Tesla Pi po cichu miażdży Apple. Dlaczego wygląd Tesli miałby przekonać seniorów, że ten telefon to prawdziwa klasa premium, a nie kolejny błyszczący gadżet na Instagramie? I jak to przeczy 17 narzekaniom na iPhone'a na wystające elementy aparatu, nietypowe kolory i łatwość rysowania? Odpowiedź zaczyna się od materiałoznawstwa Tesli. Ramka telefonu Pi jest wykonana z tytanu klasy lotniczej pokrytego samonaprawiającą się nanowarstwą, dzięki czemu jest siedmiokrotnie bardziej odporna na zarysowania niż ceramiczna osłona iPhone'a, a jednocześnie waży o 30% mniej. To ten sam rodzaj stopu, który Tesla wykorzystuje w panelach Cybertruck nowej generacji. Rezultatem jest telefon, który nie tylko wygląda ekskluzywnie, ale jest również wytrzymały, szczególnie dla starszych użytkowników, którzy oczekują solidnego, a zarazem lekkiego rozwiązania. Delikatnie zaokrąglone krawędzie telefonu Pi zostały zaprojektowane z myślą o ergonomicznym chwycie idealnym dla dłoni z artretyzmem, zmniejszając ryzyko upadku o 40% w porównaniu z telefonami z płaskimi krawędziami takimi jak iPhone 17 Pro. Tymczasem projekt Apple'a poszedł w przeciwnym kierunku. Ogromna wyspa aparatu w iPhone'ie 17 wystaje o 20% bardziej niż wcześniej, przez co telefon chwieje się na płaskich powierzchniach. Jego rozchwytywany kosmiczny pomarańczowy kolor blaknie do matowego różu już po 3 miesiącach ekspozycji na światło słoneczne.
Z kolei matowe wykończenia Tesli, dostępne w kolorze czarnym i srebrnym, posiadają powłoki odporne na promieniowanie UV, które nie blakną od 3 do 5 razy dłużej niż tradycyjne lakiery stosowane w smartfonach. Wygląd inspirowany jest paletą modeli Tesli. Subtelny, pewny siebie i trwały. Trwałość to nie tylko kwestia wyglądu. Każdego dnia zużycie i uszkodzenia ujawniają prawdziwą historię. Chociaż użytkownicy iPhone'a 17 Pro Max nadal zgłaszają rysy na ramce od samego noszenia kluczy w kieszeniach. Powłoka Tesli jest odporna na 95% otarć, zachowując nieskazitelny wygląd przez ponad 3 lata. W wilgotnym klimacie Florydy, gdzie wilgoć powoduje o 15% szybsze rozwarstwianie się tylnej szyby w iPhone'ach, w pełni uszczelniona konstrukcja Tesli całkowicie temu zapobiega, oszczędzając użytkownikom około $200 na rachunkach za naprawę. Dla weteranów i emerytów w Nowym Jorku taka trwałość nie jest kwestią próżności. Chodzi o zaufanie. Telefon, który wytrzymuje presję, świadczy o firmie, która go stworzyła. Właśnie dlatego telefon Tesla Pi uzyskał w testach wytrzymałości szacunkowo 9,2 na 10, podczas gdy iPhone 17 plasuje się w tyle, uzyskując wynik 7,5. Z biegiem czasu ta różnica pozwala zaoszczędzić prawie $300 rocznie na kosztach napraw i etui. To prawdziwe pieniądze, które zostają w twojej kieszeni, a nie w Apple. A teraz, gdybyś miał wybrać swój ulubiony element nowego designu Tesli, który byś wybrał? Komentarz. Jeden dotyczy tytanowej ramki i samonaprawiającej się powłoki, dzięki której telefon wygląda jak nowy przez lata. Komentarz. 2 dotyczy ergonomicznego uchwytu, który jest wygodny nawet w starzejących się dłoniach. Komentarz. 3 dotyczy czystych matowych kolorów, które naprawdę się utrzymują i nie blakną. Zobaczmy, która funkcja wygra tę rundę. 4. Jak bardzo strategia innowacji Tesli różni się od strategii Apple. Apple od lat doskonali sztukę drobnych ulepszeń. Ale dla milionów Amerykanów te ulepszenia wydają się teraz jak powtórki. Nieco ostrzejsze aparaty, nowe kolory i szybsze ładowanie, które i tak rozładowuje się do południa. To innowacja, która świetnie wygląda w reklamach, ale w rzeczywistości zawodzi. Elon Musk jednak nie udoskonala starych pomysłów. On je zastępuje. Dlatego strategia innowacji Tesli nie jest wzorowana na modelu Apple. Przepisuje go, aby rozwiązać prawdziwe problemy, z którymi ludzie borykają się na co dzień. Ulepszenia Apple stają się coraz bardziej powtarzalne. Cena iPhone'a 17 zaczyna się od $829 w porównaniu z $799. Jednak rzeczywisty wzrost wydajności utrzymuje się poniżej 3%. Konsumenci płacą więcej za to samo doświadczenie. Badania pokazują, że 20% użytkowników powyżej 65 roku życia uważa, że iPhone 17 nie jest wart swojej ceny, a 15% zwróciło go, ponieważ nie spełnił oczekiwań. Tesla z kolei buduje rewolucję w ekosystemie.
iPhone czerpie wydajność z samochodów Tesli, bezpieczeństwo z jej systemów energetycznych i komfort z jej projektów domów. To przekłada się na 45% szybsze aktualizacje i do 3 dodatkowych lat żywotności sprzętu, oszczędzając seniorom prawie $600 co 2 lata. Tam, gdzie Apple gra bezpiecznie, Tesla stawia na odważne rozwiązania. Tesla inwestuje 25% swoich nakładów na badania i rozwój w technologie eksperymentalne, takie jak jednostka przetwarzania neuronowego, dzięki czemu telefon Pi jest o 50% szybszy w obsłudze poleceń głosowych, co jest idealne dla użytkowników z artretyzmem lub ograniczoną sprawnością. Apple wydaje około 10% na przewidywalne ulepszenia, co daje zaledwie 5-10% rocznych zysków. Nic dziwnego, że 55% seniorów w Kalifornii uważa nowe telefony Apple za rozczarowujące. Tesla wygrywa również pod względem zrównoważonego rozwoju i łatwości naprawy. Jej telefony są o 40% bardziej nadające się do recyklingu i łatwiejsze w naprawie, a uszczelnione systemy Apple podnoszą koszty napraw o 30%, zmuszając wielu emerytów do wymiany zamiast naprawy. Podejście Tesli oszczędza pieniądze, czas i planetę. To nastawienie na użytkownika już zmienia rynek. W Kalifornii, Teksasie i Nowym Jorku Tesla może zdobyć 35% rynku smartfonów dla seniorów w ciągu 2 lat. Ponad 70% użytkowników w wieku 65 lat i starszych woli teraz odważne innowacje od dopracowanej znanej technologii. Dwukrotnie wyższy wskaźnik patentów Tesli i o 25% mniej problemów z aplikacjami dowodzą, że to prawdziwa rewolucja, a nie chwyt marketingowy. Tesla nie podąża za trendami, lecz rozwiązuje problemy, które Apple zignorowało. Telefon Pi pokazuje, że innowacja nie oznacza kruchości ani kosztownych ulepszeń. Oznacza niezawodność, przystępną cenę i swobodę. Apple daje nam poczucie luksusu z pewnymi ograniczeniami, ale Tesla sprawia, że oczekujemy więcej za mniej i że faktycznie posiadamy to, co kupujemy. Jeśli ta wizja technologii stworzonej dla ludzi Cię ekscytuje, kliknij przycisk subskrypcji i włącz dzwonek powiadomień. Ponieważ kolejny produkt Tesli, o którym będziemy mówić, sprawi, że ten telefon będzie wyglądał jak dopiero początek. I te tematy. Bądźcie czujni. Wasza przyszłość wkrótce stanie się o wiele bardziej połączona. Może to odmienić sposób, w jaki łączy się wasz dom, komunikuje się wasz samochód i funkcjonuje wasz świat. Rewolucja już się rozpoczęła. Pytanie tylko, czy jesteś świadkiem tego, co się dzieje, czy też uczestniczysz w tym.